Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie uczestników Forum Gospodarczego TIME. Szanowni Państwo, temat mojego wystąpienia zawiera się w pytaniu, jaki będzie polski przemysł w dwa tysiące trzydziestym roku? To kluczowe pytanie z punktu widzenia dalszego rozwoju gospodarczego Polski. Czy przemysł nadal będzie wznosił istotny wkład do P K B? Czy będzie stanowił klucz do dobrobytu społeczeństwa i atrakcyjnego zatrudnienia? Czy podoła wyzwaniom i będzie rozwijać się zgodnie z światowymi trendami, spełniając założenia przemysłu przyszłości? Nie podejmuję się roli jasnowidza, nie przedstawię obrazu krajowego przemysłu w roku dwa tysiące trzydziestym. Przedstawię natomiast czynniki, które będą miały decydujący wpływ na jego dalsze kształtowanie. To one będą warunkowały odpowiedzi na powyższe pytania. Punktem wyjścia jest stan dotychczasowy. Na początku przedstawię liczby opisujące zarówno stan aktualny, jak i dotychczasowy rozwój krajowego przemysłu, a także porównanie z innymi krajami. Posłużę się danymi publikowanymi przez Eurostat, G U S oraz O N Z. Przyjrzyjmy się, jak wygląda rozwój przemysłu w oparciu o powyższe wskaźniki. Zacznę od udziału wartości dodanej wytwarzanej przez przemysł wytwórczy w krajowym produkcie brutto. Wartość dodana brutto produkcji przemysłowej, to jest wartość sprzedaży pomniejszona o koszty pośrednie, pozycjonuje Polskę powyżej średniej krajów europejskich, ale poniżej wyników sąsiadów Niemiec i Czech. Podobną pozycję zajmujemy w odniesieniu do zatrudnienia w przemyśle. Wskaźnik udziału osób zatrudnionych w przemyśle w porównaniu z ogółem zatrudnionych pozycjonuje Polskę również powyżej średniej europejskiej. Te dwa wskaźniki w połączeniu z wartościami bazowymi P K B i całkowitego zatrudnienia pozwalają określić produktywność pracy ludzkiej w przemyśle. Jeśli wyliczymy produktywność, dzieląc wartość dodaną przez liczbę zatrudnionych, to wynik dla Polski stanowi połowę średniej europejskiej. Jeśli inaczej wygląda sytuacja, jeśli odniesiemy wartość dodaną do kosztów pracy w przemyśle. Wtedy produktywność w przeliczeniu na jedno euro kosztów pracy plasuje nas na czołowych pozycjach w Unii Europejskiej. W uzupełnieniu do powyższych informacji przedstawiam zestawienie dotyczące przemysłu wytwórczego w Polsce, Niemczech i Czechach oraz krajach europejskich zaczerpnięte z raportów Eurostatu. Jaki obraz przedstawiają te dane? W polskim przemyśle wytwórczym funkcjonuje prawie dwieście tysięcy podmiotów. Ta liczba jest porównywalna z liczbą przedsiębiorstw w Niemczech i stanowi około dziesięć procent łącznej liczby zatrudnionych w przemyśle europejskim. Mikro i małe przedsiębiorstwa stanowią w tej liczbie ponad dziewięćdziesiąt pięć procent.
co odpowiada średniej europejskiej. W ilości przedsiębiorstw produkcyjnych przodujemy więc w Europie. Niestety znacznie odstajemy, tak jak wcześniej to było podkreślone, w produktywności. Wartość dodana naszego przemysłu liczona w euro to tylko dwanaście procent wartości dodanej wytwarzanej przez przemysł niemiecki, pomimo że liczba zatrudnionych w polskim przemyśle stanowi trzydzieści pięć procent zatrudnionych w przemyśle niemieckim. Z kolei w Czechach liczba zatrudnionych w przemyśle stanowi pięćdziesiąt procent liczby zatrudnionych w naszym przemyśle, natomiast wartość dodana przemysłu czeskiego stanowi pięćdziesiąt siedem procent polskiej wartości dodanej. Patrząc również na udział wielkości przedsiębiorstw, widać wyraźnie, że przedsiębiorstwa duże wnoszą do wartości dodanej krajowej około sześćdziesiąt procent, a stanowią liczbowo tylko jeden procent. Natomiast średnie wypadają lepiej niż, niż przeciętnie w Unii Europejskiej, mianowicie wkład w wartość dodaną to prawie jedna czwarta, dwadzieścia pięć procent. Przyjrzyjmy się innym wskaźnikom charakteryzującym krajowy przemysł, tym razem pod kątem zaawansowania technologicznego produkcji. Mówi o tym wskaźnik udziału wartości dodanej z działalności przemysłowej zaliczanej do grupy wysokich i średnich technologii w całej wartości dodanej przemysłu. Do tej grupy zalicza się produkcja chemiczna, produkcja farmaceutyczna, produkcja elektroniki, optyki, komputerów, statków powietrznych, maszyn i urządzeń, pojazdów, a także uzbrojenia. Wyższe wartości wskazują, że sektor przemysłowy danego kraju jest bardziej skoncentrowany na zaawansowanych technologiach, innowacyjnych produktach. Polska plasuje się w tej kategorii nisko w porównaniu ze średnią Unii Europejskiej oraz sąsiednimi krajami. Przekłada się to oczywiście również na udział produktów wysokiej technologii w eksporcie przemysłu wytwórczego. Dane zaczerpnięte z publikacji Banku Światowego przedstawiane na tym wykresie wskazują na niższą wartość tego wskaźnika w Polsce niż w Niemczech, Czechach, a także poniżej średniej europejskiej. Ważnym elementem opisu przemysłu jest wskaźnik nakładów na badania i rozwój. W dwa tysiące dziewiętnastym roku kraje Unii Europejskiej wydały na badania i rozwój dwa i dwie dziesiąte procent P K B. Nasz kraj w dwa tysiące dziewiętnastym na badania wydał jeden i trzy dziesiąte procent. Odstajemy wyraźnie, ale jeśli porównujemy postęp w ciągu ostatnich lat w tym zakresie, to pod względem dynamiki zmian jesteśmy na drugim miejscu za Belgią. Szanowni Państwo, to niektóre wskaźniki budujące obraz polskiego przemysłu wytwórczego.
Rodzi się pytanie, czy kierując się dotychczasowym rozwojem oraz stanem obecnym można prognozować stan przyszły drogą ekstrapolacji? Odpowiedź niestety jest negatywna. Świat, w którym żyjemy, w tym również otoczenie przemysłu, charakteryzują bowiem dynamiczne zmiany wprowadzające istotne i często niespodziewane zakłócenia do dotychczasowego rozwoju. Najlepszym dowodem jest obecna pandemia, wytrącająca gospodarki z dotychczasowych ścieżek rozwoju. Opis tej sytuacji oddaje akronim V C A. V C A, czyli złożenie pierwszych liter angielskich wyrazów oznaczających zmienność, niepewność, złożoność i niejednoznaczność. Pojęcie to używane pierwotnie w nomenklaturze wojskowej szybko przyjęło się w obszarze biznesu ze względu na podobieństwo problemów na polu działań wojennych i działalności biznesowej. Pytanie, jak w takiej sytuacji można prognozować precyzyjnie stan przyszły przemysłu? Wydaje się, że stosownym podejściem jest analiza czynników i uwarunkowań, które będą wpływać na kształt i rolę i pozycjonowanie przemysłu. Wychodząc z definicji produkcji przemysłowej jako działalności polegającej na przetwarzaniu w określony sposób i na określoną skalę zasobów przyrody dla potrzeb ludzi, można zdefiniować siły, kluczowe siły wpływające, <clears throat> przepraszam, wpływające na kształtowanie przemysłu. A więc oczekiwania i zachowania klientów. Oczywiście mamy na myśli zarówno klientów B dwa C, jak i B dwa B. Potencjał realizacyjny w odniesieniu do zasobów, jak i infrastruktury. Uwarunkowania wynikające z otoc-, z otoczenia polityczno-prawnego oraz zmieniające się uwarunkowania konkurencyjności. No i oczywiście rozwój techniki oraz innowacje technologiczne. Odniosę się pokrótce do poszczególnych sił. Zacznę od potrzeb i zachowań klienta. Doświadczenie klienta staje się kluczowym czynnikiem decyzyjnym, uzyskuje przewagę nad takimi parametrami jak cena czy cechy produktu. Doświadczenie klienta, z angielskiego Customer Experience, to efekt interakcji pomiędzy organizacją a klientem w trakcie trwania ich relacji, przy czym punkty styczności to zarówno bezpośrednie, jak i pośrednie kontakty. Według badań prowadzonych na rynku przez firmy Gartner i inne, to pozytywne doświadczenie klienta przekłada się na istotny wzrost przychodów, na wzrost liczby poleceń, jak również obniżenie kosztów obsługi klienta. Nie dziwi zatem fakt, że coraz więcej organizacji inwestuje w budowę i zarządzanie doświadczeniem klientów i poszukuje źródła przewagi konkurencyjnej właśnie w tym obszarze. Można by sądzić, że to głównie zadanie dla firm związanych ze sprzedażą. Jednak jak wykazują badania wśród sektora firm wytwórczych na świecie, większość <clears throat> menadżerów tego segmentu wskazuje Customer Experience jako źródło przyszłej przewagi konkurencyjnej.
Przyczyną jest przenoszenie zachowań odbiorców z obszaru B dwa C, konsumentów na obszar B dwa B. W szczególności dotyczy to tak zwanego spersonalizowanego doświadczenia, które jest oczekiwane obecnie nawet w większym stopniu w sektorze B dwa B niż B dwa C. Innym trendem jest oczekiwanie zintegrowanego doświadczenia, czyli łączenie zaspokojenia różnych potrzeb w jednym kontakcie. Wiąże się z tym trend serwityzacji, coraz mocniej zarysowujący się w modelach biznesowych przemysłu. Na trend dominującego znaczenia doświadczenia klienta nakładają się inne, jak wspomniana <clears throat> personalizacja, nastawienie proeko, prozdrowotne. Istotny wpływ na przemysł wywierać będzie trend współdzielenia wymagający między innymi, między innymi nowej architektury produktów. Jakie działania dostosowawcze w stosunku do tej siły? Jakie są wymagane reakcje? Najprościej przedstawiam to na schemacie, mówiąc, że niezbędne jest tworzenie nowych modeli biznesowych, inwestowanie w inteligentne serwisy, to przeprojektowanie produktów, odkrywanie nowych możliwości dzięki inteligencji produktów i wreszcie wykorzystanie mocy danych w kontaktach z rynkiem. To siły związane z rynkiem, z zachowaniami klientów. Popatrzmy teraz na siły związane z zasobami. Skoncentruję się przede wszystkim na zasobach ludzkich. Bardzo widocznie zarysowujący się trend starzenia społeczeństw, pokazany choćby poprzez pryzmat tych liczb, udział w populacji europejskiej osób powyżej sześćdziesiątego piątego roku życia w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym wynosił trzynaście procent, w roku dwa tysiące trzydziestym będzie wynosił dziewiętnaście procent, natomiast w roku dwa tysiące sześćdziesiątym prognoza pokazuje trzydzieści dwa procent. I poniższe, poniższy schemat pokazujący spadek populacji <clears throat> w wieku produkcyjnym, czyli wieku pomiędzy dwadzieścia a sześćdziesiąt cztery lata. Jak widać, ta fioletowa linia oznaczająca przebieg bez wpływu imigracji praktycznie powoduje obniżenie zasobów dostępnych, jeśli chodzi o ten wiek produkcyjny, z trzystu dwudziestu do poziomu dwustu pięćdziesięciu milionów. O siedemdziesiąt milionów zmniejszy się podaż pracowników na rynku europejskim.
Należy zwrócić oprócz tych zmian demograficznych na jeszcze jeden element, zwrócić uwagę. Otóż wchodzą w działalność zawodową kolejne generacje, generacje określane literami X, Y, Z, generacja Y to również nazwana milenialsy i, ka- i każda z tych generacji charakteryzuje się, milenialsi, przepraszam, i każda z tych generacji charakteryzuje się innym podejściem, innym nastawieniem i inno, in, innymi y, oczekiwaniami, jeśli chodzi również o rynek pracy. Jeśli popatrzymy na y, polską sytuację, na rynek polski, jak to, y, jak wygląda projekcja, otóż oczywiście istotne zmniejszenie, zmniejszenie pracowników w wieku produkcyjnym, zwiększenie pracowników wieku osób w wieku poprodukcyjnym, ale równocześnie zastąpienie obecnie najbardziej aktywnej generacji z tak zwanego pokolenia baby boomers pokoleniem, które będzie wchodziło w obszar działalności zawodowej, to pokolenie Z. I w związku z powyższym, jakie rekomendacje, jakie konieczne akcje? No przede wszystkim niezbędne jest doprowadzenie do tego, żeby nastąpiła ochrona i wzmocnienie potencjału zasobów ludzkich, zarówno w warstwie fizycznej, choćby roboty kolaboracyjne, egzoszkielety i sama robotyzacja, jak i w warstwie kompetencyjnej, czyli rozwój kompetencji. Niezbędne jest stworzenie rozwiązań i mechanizmów zachowania ciągłości know-how w firmie oraz dostosowanie kultury organizacyjnej do zmieniających się postaw. To pokrótce druga siła kształtująca przyszłość przemysłu. Popatrzmy na otoczenie polityczne i, i e, tak zwany political and legal environment. A więc e, wymieniam tutaj e, niektóre interwencje, niektóre inicjatywy, niektóre działania, które są podejmowane czy to na szczeblu europejskim, czy na szczeblu krajowym. Europejski Zielony Ład, który zawiera plan działań umożliwiający bardziej efektywne wykorzystywanie zasobów dzięki przejściu na czystą gospodarkę o obiegu zamkniętym. To oczywiście związane z tym inwestycje w technologię przyjazne środowisku, to wspieranie innowacji przemysłowych. Wynikająca z Zielonego Ładu polityka energetyczna Polski do dwa tysiące czterdziestego roku, zakładająca bardzo dobrą jakość powietrza, sprawiedliwą transformację i zeroemisyjny system energetyczny. To Krajowy Plan Odbudowy, określający działania, które mają ułatwić odbudowę gospodarki po kryzysie spowodowanym pandemią, a wśród nich odporność i konkurencyjność gospodarki, Zielona energia, obniżenie energochłonności czy transformacja cyfrowa. To oczywiście program Digital Europe, który zawiera pięć kierunków interwencji, które mają pomóc europejskiemu przemysłowi osiągnąć możliwość konkurowania w obszarze cyfrowym na rynkach światowych. Oczywiście europejska strategia przemysłowa ogłoszona w zeszłym roku, ale aktualnie przygotowana jej nowelizacja, czy takie działania jak nowa czy zaktualizowana dyrektywa dotycząca bezpieczeństwa, tak zwany N I S dwa. No i wreszcie przejdźmy do, przepraszam, te, te działania wymagają określonych, określonych reakcji, a więc rozwoju i wdrażania nowych technologii. Wymagają dostosowania działalności przemysłowej do środowiskowych wymagań. I wymagają takiego zorganizowania, no choćby łańcuchów dostaw, żeby zapewnić ich odporność na zakłócenia, które w tej chwili doświadczamy. To obszar trzeciej siły. Czwarta siła, czyli, czyli ten tak zwany krajobraz konkurencyjności. Przedstawiam na tym wykresie tak zwaną krzywą uśmiechu. Krzywą uśmiechu, która pokazuje różnicę potencjału wartości dodanej w poszczególnych fazach łańcucha wartości. Widać wyraźnie, że najmniej, najmniejszy potencjał wartości dodanej znajduje się w części produkcyjnej, tej tak zwanej montażowej. Natomiast największy potencjał znajduje się po obu końcach tego łańcucha, a więc zarówno w obszarze tworzenia koncepcyjnego rozwiązań, jak i ich wprowadzania na rynek. Konkurencja to szukanie optymalnego miejsca w łańcuchu wartości, szukanie tego miejsca, gdzie ta wartość dodana będzie największa. A więc tutaj toczy się w tej chwili głównie główna koncentracja uczestników rynku i koncentruje się na znalezieniu optymal-, optymalnego pozycjonowania. Jakie działania w takim, jakie reakcje na, na taką sytuację? To po pierwsze wprowadzanie nowych modeli biznesowych, bardzo mocno włączających serwityzację, jak również wprowadzanie inteligentnych produktów, które pozwalają rozwijać ich cechy poprzez współpracę z końcowymi użytkownikami. Szanowni Państwo, to y, cztery siły, nie mówię tutaj już w tym wystąpieniu o siłach związanych ze zmianami technologicznymi, ale te cztery siły, które wymagają określonych reakcji i które to reakcje w zakresie przeprojektowania produktów, w zakresie przedefiniowania modeli biznesowych, jak również w zakresie Przetworzenia i stworzenia nowych systemów produkcyjnych tworzą nową generację przemysłu. Ta nowa generacja przemysłu charakteryzują, tę nową generację przemysłu charakteryzują cechy, które wymieniam na tym schemacie. One są w zasadzie odwołaniem do przedstawionych wcześniej działań, które są odpowiedzią na pojawiające się siły. Niewątpliwie wśród tych cech na szczególną uwagę zasługuje ten customer-centric approach, czyli centryczne, klientocentryczne nastawienie przemysłu. To oczywiście innowacyjność, to przemysł, który jest przemysłem zwinnym, w którym poszczególne podmioty posiadają autonomię, ale równocześnie charakteryzują się interoperacyjnością. To przemysł wytwarzający inteligentne produkty, przemysł ucyfrowiony, zautomatyzowany, bardzo mocno zorientowany na człowieka jako na kluczową wartość. To przemysł odporny, to przemysł bazujący na modelu wykorzystania serwityzacji, czyli łączenia cechy produktu fizycznego z usługą. Pytanie, na jakim etapie tworzenia tego nowego przemysłu, osiągania tych cech znajduje się aktualnie przemysł europejski, a w tym oczywiście Polska. Pomocą w odpowiedzi na to pytanie jest odwołanie do raportu publikowanego przez World Economic Forum, Światowe Forum Ekonomiczne, pod nazwą Readiness for the Future of Production. W tym raporcie wspomniane wcześniej reakcje na siły kształtujące przemysł pogrupowane są według przedstawionego schematu. <clears throat> A więc technologie, innowacje, kapitał ludzki, inwestycje i handel, ten tak zwany instytucjonalne ramy działalności, zasoby oraz, oraz rynek. I dla, kierując się tymi, tymi wskaźnikami, opracowane są indeksy dla poszczególnych krajów. Jak wygląda ten, ta sytuacja dla Polski? Otóż, jak widać na przedstawionym schemacie, na przedstawionym slajdzie, Polska pozycjonuje się w tej górnej prawej ćwiartce, czyli wśród krajów, wśród przemysłów wiodących. Ale należy zwrócić uwagę, że główny wpływ na to pozycjonowanie ma obecna skala i obecny rodzaj przemysłu krajowego. Natomiast czynniki, które są driverami zmian, driverami dostosowania do nowej rzeczywistości, niestety odstają od tych, które można nazwać wiodącymi. Dlatego w tym zakresie niezbędne są konkretne przedsięwzięcia, które <clears throat> pozwolą doprowadzić do takiego stanu, że ta wizja przemysłu dwa tysiące trzydzieści stanie się rzeczywistością. Szanowni Państwo, zbliżam się do końca prezentacji. Przedstawiłem przekrojowe spojrzenie na dalsze, roz-, na dalsze losy rozwoju krajowego przemysłu wytwórczego. W jaką stronę powinien zmierzać? Jaki powinien przybierać kształt dla uzyskania pozytywnych odpowiedzi na postawione na początku prezentacji pytania odnośnie przyszłej jego roli w rozwoju gospodarczym Polski? Wyszedłem od analizy dotychczasowego rozwoju i opisu stanu obecnego, przedstawiłem siły, które będą wpływać na kształtowanie przemysłu, wskazałem wymagane reakcje na oddziaływanie tych sił, reakcje, które zapewniają wymagane cechy przemysłu. To niewątpliwie wskazówki do wykorzystania przy tworzeniu i aktualizowaniu strategii dotyczących przemysłu dwa tysiące trzydzieści. A jaka powinna być efektywna strategia? Żeby, i tu zacytuję może odpowiedź zapożyczoną ze świata biznesu. Żeby strategia była efektywna, musi być zrozumiała i podzielana przez uczestników zmian. I proszę Państwa, w tym momencie ukłon w stronę organizatorów Kongresu Gospodarczego TIME za tak znaczący wkład obecnej i wcześniejszej konferencji w uświadamianie, upowszechnianie, wyjaśnianie istoty transformacji. Gratuluję organizatorom i życzę satysfakcji z obecnych i przyszłych dokonań, a Państwu życzę sukcesów w tworzeniu przemysłu dwa tysiące trzydzieści. Dziękuję za uwagę.